Wiele osób mówi mi,
Nie mam żadnych problemów ze skórą głowy.
a potem okazuje się, że mają łupież od lat, ale już tak się do niego przyzwyczaili, że przestali go zauważać. Jeśli podrapiesz się po głowie i masz łuskę pod paznokciem, to nie jest normalne. To sygnał, że prawdopodobnie masz łupież. Jeśli nie opada na ramiona, a zatrzymuje się na włosach, to prawdopodobnie łupież tłusty. A jeśli łatwo osypuje się na ramiona, to łupież suchy. A łupież to jest krok wstępny do łojotokowego zapalenia skóry głowy. To tak jak z cukrzycą. Zanim zachorujesz, masz insulinooporność. A zanim pojawi się łojotokowe zapalenie skóry głowy, czyli w skrócie ŁZS, to najpierw masz łupież. Zaniedbasz łupież, to masz ŁZS, czyli więcej swędzenia, więcej łuszczenia i więcej problemów, często już na całe życie. I wtedy nie wystarczy już szampon z drogerii. No dobrze, a co możesz zrobić teraz, żeby tego wszystkiego uniknąć? Myj głowę częściej, zawsze 2 razy i przy łupieżu maksymalnie co 2 dni. Używaj peelingu skóry głowy raz w tygodniu. Po każdym myciu susz głowę suszarką tak do 5 minut od umycia i nie chodź z mokrą głową. Daj znać, czy łupież to Twój problem, a może już ŁZS.